A więc witam, witam, elo, elo 320. Ja jestem Filips YT PL. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Mińska Mazowieckiego. Na dzień dobry mieliśmy przejazd Traxa z Łukowianką do Łukowa. Tutaj mamy flirta Kolei Mazowieckich do Skierniewic, który za chwilę zacznie swój bieg. Relacja Mińsk Mazowiecki Skierniewice. I dzisiaj będzie próba generalna mojego statywu, którego trochę już nie używałem, ale zobaczę, jak się będzie nim nagrywało. I wspomnę też, że to jest statyw i kijek do selfie jednocześnie. I będę go chyba raczej bardziej używał jako kijka do selfie, no ale co? Zaczynamy w takim razie. Teraz włożyłem telefon w kijek do selfie. I mi się wydaje, że teraz powinno być mniej drgań, niż gdybym go trzymał gołą ręką. Statyw jest bardzo niski, temu nie wiem, czy by fajnie to wyglądało. O, będzie ten. Zapowiedź.
Pociąg osobowy ze stacji Siedlce do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Pociąg osobowy ze stacji Siedlce do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i zbliżenie.
Była zapowiedź pociągu z Warszawy Wschodniej, znaczy nie, Siedlec do Warszawy Wschodniej. Będzie pewnie flirt. I będzie to EN57. Dobra, teraz użyję jako statywu tego mojego sprzęcika. Odjeżdża. Pojechał. Dwie jednostki EN57. Czekam teraz na pociąg z Warszawy do Siedlec, a potem będzie pociąg Intercity. Jak na razie ten kijek do selfie sprawdza się super. Jest mało drgań na filmie, o wiele mniej drgań. I jest oczywiście z tej samej perspektywy, bo z takiej bardzo niskiej by to po prostu brzydko wyglądało.
Ale kijek do selfie sprawuje się nieźle. Jedynym minusem tego kijka jest to, że jak się robi zdjęcia do miniaturek, to się ciężej robi. Bo tak łatwo się nie klika przy nagrywaniu.
Opóźniony pociąg osobowy ze stacji Warszawa Centralna do stacji Siedlce przez stację Mrozy jedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Opóźniony pociąg osobowy ze stacji Warszawa Centralna do stacji Siedlce przez stację Mrozy jedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Oto była zapowiedź pociągu, który się opóźnił. Pociąg z Warszawy Centralnej do Siedlec. Zobaczymy, co tym razem pojedzie. Może znowu N57? Pociąg opóźniony i się dalej opóźnia. Nie dalej go nie widać. Teraz mam dylemat, bo nie wiem, czy będzie pierwszy pociąg TLK Czechowicz, czy ten pociąg z Warszawy Centralnej. Bo tamtego od Warszawy dalej nie widać. A już zapowiedzieli Czechowicza. Chociaż nie widzę tego od Warszawy chyba już. Tak, już jedzie chyba ten od Warszawy. I to będzie chyba kolejny piętrus. Widzę tak z daleka po światło, chociaż to może być też stary flirt. Albo nowy flirt. Też to może być. Zaraz się okaże. A nie, stary flirt. No i ten, mamy Czechowicza. Podjechał Czechowicz. Stoi już Gamusia SU-160 PKP Intercity. Konduktor zatrąbił, będzie leciał Czechowicz już. Gama z Czechowiczem startuje. TLK Czechowicz.